Siedzi, siedzi ryba. Ale piękna, piękna jest. Mamy piękną rybę. Siedzi, siedzi ryba. I jest ładna. Jest piękna ryba, znowu. Siedzi. O kurde. Nie wiem, czy to nie będzie jakaś rzeczuwa. Ale jest! Siemano, witam was na kolejnym odcinku na kanale Bracia Okoń. Ja jestem dzisiaj na pięknym leśnym jeziorku. Jak widzicie, jest dzisiaj naprawdę niesamowita pogoda szczupakowa. Jest dzisiaj czwartego maja, czyli trzy dni od majówki był straszny gorąc, a dziś jest właśnie taki pierwszy dzień zimny. Idealna pogoda na szczupaka, także mam nadzieję, że coś się odpali. Właśnie przez te pierwsze trzy dni majówki była totalna lipa, nic się nie działo. Teraz jakby się okazało, że te wszystkie ryby nagle odpalą, to być może być nawet łowienie życia. Ja oczywiście jestem dzisiaj na pontonie, duży podbierak przygotowany. Mam jeszcze ze sobą wędkę na okonie, ale to może wam opowiem o niej potem. Ale jak widzicie, gruby sprzęt, duże przynęty i wypływamy na wodę. Na początku na agrafkę leci guma od Great Fisha. Jest to Rocky w rozmiarze chyba siedemnaście centymetrów, z tego co pamiętam. Naprawdę kozacko to pracuje, także leci to na pierwszy ogień. Z informacji, które otrzymałem właśnie na tym jeziorze, szczupak kręci się właśnie po tej części jeziora, w tej jego płytszej części. Dlatego tutaj sobie szybko obrzucam, myślę takie gdzieś dziesięć piętnaście rzutów. Jeżeli nic się nie będzie działo, to lecę na moje sprawdzone mety. Zobaczymy, co tam się dzieje, ale właśnie tam podobno się nic nie dzieje. Ale być może ta zmiana pogody coś zadziała na te ryby i może zaczną brać. Także robimy pierwszy rzut. Zobaczymy, czy cokolwiek się tutaj kręci. Dobra, nie ma co tak rzucać bez sensu. Ściągam obciążenie i płynę na najlepsze miejsca. Ale właśnie w międzyczasie sobie potroluję tak, żeby zlokalizować może jakąś rybę. Jeszcze jak tak sobie płynę, to w międzyczasie obrzucam jedno miejsce, bo wygląda naprawdę bardzo obiecująco. Zaraz zobaczymy, czy stoi tutaj jakiś szczupak. Fajne lilie. Na pewno tutaj coś stoi, tylko czy będzie chciało wziąć.
Ale się spławiają, kurde, nie wiem, czy to są szczupaki, ale właśnie nie jest to taki typowy wyskok, tylko bardziej spław. O, tutaj też, o, nagrało się. Akurat nagrałem, bo widziałem, że coś tu płynęło po, po samej powierzchni i akurat to nagrałem. Jeszcze samochody dojeżdżają. Akurat dzisiaj sobota, no niestety. No, pogoda idealna na szczupaka. Nie chcą na gumę, to spróbujemy na blaszkę, na taką dużą obrotówkę. Coś takiego, jeszcze chyba nigdy mnie to nie zawiodło. No powiem wam, że naprawdę jest na razie dziwnie. Zero brania, pogoda praktycznie idealna. Teraz obłowiłem właśnie te płytsze miejsca, zaraz popłynę na głębszą wodę. Obrzucam jakimiś dużymi gumami, może jakiś spinnerbajcik. No ale cóż, będę próbował w każdym razie. Łowię już jakąś, myślę, godzinę, nic się nie dzieje, ale bądźmy dobrej myśli, może jeszcze coś się zadzieje. Powiem wam, że mniej więcej obrzucałem tą głęboką wodę, jak na razie nic się nie dzieje. Także teraz zaraz zacznę sobie dryfować. I ostateczna broń, czyli taki oto spinnerbait. Naprawdę prawie zawsze przynosi mi to rybę właśnie kiedy nic nie bierze, a wydaje mi się, że na pewno tu jakaś fajna rybka się kręci. Także zobaczymy, czy może to na nią zadziała. Siedzi! <gasps> Ale walnął i to ładny. Proszę powtórz. Proszę powtórz. Taki z siedemdziesiąt. siedemdziesiąt walnął przy samej łodzi. Przy samym pontonie. Kurde. Nie wierzę. Może powtórzy, może powtórzy. Akurat się zielsko zaczepiło i przyspieszyłem. I walnął taki z siedem dych co najmniej. Kurde, to się na pewno nie nagrało. Bo ja go ledwo co widziałem, ale piękny był, piękny. I na tą przynętę niezawodną. Czyli jednak na środku są szczupaki, tylko są po prostu niechętne. Ale na dobre przynęty jak najbardziej można je złowić. Kurde, wyszedł prawie do samej powierzchni za tym spinnerbaitem. Masakra.
Siedzi, siedzi ryba. Ale piękna, piękna jest. Mamy piękną rybę. Mamy piękną rybę. Jest piękna ryba, słuchajcie. Jest piękna ryba. Mamy piękną rybę. Nie wiem, czy to jest ten sam. Ale jaki, jak walczy. Jak walczy. Jest, jest piękny. Jest piękny. Jest piękny, z osiem dych. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ale jak jaki, jaki silny. Chodź. Jest. Mam go, mam go, słuchajcie, mam go. Co się wydarzyło? To jest chyba ten sam. Tak, to jest ten sam. To jest ten sam szczupak. Powtórzył drugi raz. Jaki wielki. Gigant, po prostu gigant. Słuchajcie, wiedziałem, że się uda. To jest niesamowite. Zawsze. Ten spinnerbait zawsze przynosi piękną rybę wtedy, kiedy nie biorą. To jest dosłownie, nie wiem, może dziesiąty, piętnasty rzut na tego spinnerbaita i na głębokiej wodzie. Tu, gdzie każdy mówi, że nic nie bierze. Wszyscy łowią po trzcinkach sobie takie maluszki po pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów, a ja wiedziałem, że tutaj muszą się kryć duże ryby. Raz zaatakował, dosłownie przy samej powierzchni. Niestety tego nie widzieliście, ale ja to doskonale widziałem. Chwilę odpłynąłem, rzuciłem jeszcze raz i zaatakował znowu. I tym razem się wpiął i jest naprawdę przepiękny. Zaraz wam go pokazuję. Zobaczcie tylko na to, jaki to jest gruby szczupak. Piękne kolory, złoty, dosłownie złoty. Muszę pilnować, żeby on mi tutaj nie uciekł. O, tak sobie wsadzę ten podbierak, teraz nie ma szans, że mi ucieknie. Jaki grubas, to jest z tego, to jest z tego jeziora, wydaje mi się, że moja życiowa. Taki myślę z osiem dych. Moja największa ryba z tego jeziora to jest właśnie osiemdziesiąt. A ten ma myślę z osiemdziesiąt plus na spokojnie, ale jest taki gruby. Jeszcze czuję w jego brzuchu, że ma jakąś rybę tutaj świeżo co jadł. Jest taki gruby, na takiego właśnie spinnerbaita wziął. To jest niesamowite, ta przynęta jest niesamowita. Dobra, wyczepię go teraz. Muszę teraz pilnować, żeby emocje mnie nie opanowały i tak, żeby się nic nie stało temu szczupakowi, żeby nie uciekł. Dobra, podbierak tak sobie zablokowałem o ponton. Ale jest silny. Zobaczcie na to, jeszcze mnie całego oblał. Niesamowite. Dobra, wezmę sobie szczyp, szczypce do jego wyczepiania. Będzie na pewno łatwiej. Mógłbym to zrobić bez, ale skoro mam, to skorzystam. Piękna ryba. Kurde, tylko nie wiem, już nie chlapie. Jestem cały mokry przez niego. Calutki mokry. Nie, no nie chlap mnie. Nie chlap mnie już. Dosyć, spokój. Pięknie zapięty w nożyczki. Za pierwszym razem niestety się nie wciął, ale teraz to pięknie. O, odczepiony. Teraz tylko pilnować, żeby on nie uciekł, tak żeby zrobić sobie z nim zdjęcie.
Przynęta jest niesamowita. Zawsze mi da rybę, nawet kiedy nic nie bierze. Dobra. Elegancko wyczepiony, nic mu nie jest. Teraz tylko niech mi nie ucieknie. Ale jak tak podbierak jest ustanowiony, to nie ma szans, że mi ucieknie. Nie no, w końcu się udało. Zobaczcie, pobojowisko, cały mokry rękaw. W ogóle cały mokry jestem, całego mnie oblał. I zobaczcie, na takiego spinnerbaita. Ta przynęta jest niesamowita, tak samo w lato, jak nic się nie dzieje, jest gorąca woda, wrzucę to do wody i zawsze coś weźmie. Słuchajcie, naprawdę nie wiem, co wam powiedzieć, to totalnie nic się nie dzieje na wodzie. Jest, myślę, nie wiem, z sześć siedem pontonów na wodzie. Jest sobota, masa ludzi. Wszyscy są w przekonaniu takim, że ryby totalnie nie stoją na środku, tylko przy samych trzcinach i łowią takie pięćdziesiąt taki, sześćdziesiąt taki. A jak widać na głębokiej wodzie są i to właśnie te duże. I teraz udowodniłem, że właśnie tak jest. I wystarczy odpowiednia przynęta, odpowiednie prowadzenie, odpowiedni moment, odpowiedni czas. No i jak widać się udało. I to, co mówiłem, przez trzy dni teraz była taka lampa, totalnie nic się nie działo. Teraz właśnie piękna pogoda, w końcu je ruszyła i może być łowienie życia. Naprawdę jak na razie zapowiada się niesamowicie. Łowię, myślę, z dwie, dwie i pół godziny. I zobaczcie na to, ta ryba ma osiemdziesiąt plus, na pewno. Jest taka gruba, piękne kolorki. Nie no, niesamowite, jestem taki zadowolony. Zaraz ją mierzymy, robimy fotę i oczywiście ją wypuszczamy. Niestety mam tutaj dosyć mało miejsca na tą miareczkę. No a kurde, ryba jest naprawdę duża. Wydaje mi się, że ma na spokojnie powyżej osiemdziesięciu centymetrów. Obstawimy coś tak osiem trzy, osiem pięć. Coś takiego, ale jest taka gruba, że wydaje się naprawdę ogromna. Słuchajcie, rozkładam tą miarkę i naprawdę ręce mi się tak trzęsą. No niesamowite, takie emocje. Nic się nie dzieje na wodzie i naprawdę to jest coś niesamowitego. I naprawdę tak się cieszę z tej ryby, bo nikt nic nie łowi, a mi się akurat udało. Jak ja ją tutaj zmierzę, ona jest taka duża. Dobra, także mierzymy naszego szczupaka. Jest naprawdę ogromny. Jakbym miał stawiać, to takie osiemdziesiąt trzy centymetry gdzieś, myślę. O kurde, jeszcze mi, jeszcze mi zrobił kupę na pontonie. Także naprawdę szczupaki są na żerze po, po tym tarle, są głodne. Ten jest jeszcze taki gruby. Szczupak ma osiemdziesiąt dwa centymetry. No osiemdziesiąt dwa i pół nawet. Tam jest zero. Szczupak sobie idzie, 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 idzie. O kurde, akurat się zaczął rzucać, jak chciałem wam pokazać, ale zobaczcie, jak tak sobie usiadł. Patrzę na jego bebzon, jest taki gruby. Kurde, ale silny. Dobra, na szybko wam to pokażę, już cały jestem w śluzie. Tam jest zero, tutaj idzie. I osiemdziesiąt dwa centymetry, osiemdziesiąt dwa i pół może nawet. Także taka piękna rybka, szybko do podbieraka, żeby się na razie nie męczyła. Żeby odpoczęła sobie przed sesją.
Ja tu w międzyczasie ogarnę tą miarkę i tak dalej. I kurde, te emocje to jest coś nie do opisania. Słuchajcie, no i zobaczcie tylko na to. Naprawdę przepiękny szczupak. Aż mi jest tutaj ciężko go ująć w kadrze na tym małym pontoniku. osiemdziesiąt dwa i pół centymetra. Naprawdę przepiękny klocuch. Brzuch to ma taki gruby. Może to będzie widać, ale tutaj właśnie czuję jego rybę. Potarle ewidentnie chcą jeść, ale też nie wiem, czy to będzie widać. Ale tutaj ma pijaweczkę, może to teraz właśnie widzicie? No także co, taki piękny szczupak dzisiaj, pierwszy, osiemdziesiąt dwa i pół centymetra, tłusty, naprawdę piękny szczupak. No i co, chyba nie ma go co już dłużej męczyć i zaraz go wypuszczamy. Przepiękny, naprawdę nie mogę się na nim nacieszyć. Na razie wraca do podbieraka i już go wypuszczamy. Także co, piękny szczupak, no ale niestety już musimy się z nim pożegnać. Czas na wypuszczanie. Naprawdę długo cię nie zapomnę, kolego. Niesamowita walka, piękna, gruba ryba leci teraz do wody. Poszedł, słuchajcie, od razu, nawet nie dał się ustawić. Od razu poszedł, ale wydaje mi się, że to było widać. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, ale po bojowisku, po tym szczupaku naprawdę wszystko we, we śluzie. Dodatkowo w jego kupie, bo zrobił właśnie tutaj kupę, był cały nażarty, brzuch miał pełny. Ewidentnie ryby żerują po tarle. Słuchajcie, no ja nie mogę się otrząsnąć po tym szczupaku, po prostu jestem tak szczęśliwy. Pogoda jest po prostu perfekcyjna, taką jaką kocham właśnie szczupaki. Teraz akurat zrobiła się większa flauta, ale tutaj jak widzicie jest taki delikatny wiaterek. On był przed chwilą trochę mocniejszy i właśnie wtedy mi wziął. Ja coś czuję, że będzie dzisiaj dzień konia, jak nie dzień życia. Jest dopiero ósma rano, łowię jakieś dwie godziny. No naprawdę, jest coś niesamowitego. Także ja nie gadam, tylko łowię, bo trzeba korzystać z pogody, póki jest idealna. Zobaczcie tylko, jak pracuje ta przynęta. No nie było szans, żeby zaraz jakiś szczupak tego nie zaatakował. Słuchajcie, wydaje mi się, że wynalazłem dobrą taktykę na dzisiejsze łowienie. Przynajmniej jak na razie, myślę, że tak godzinkę, dwie sobie tak połowię. A mianowicie będę sobie dryfował. Tutaj jest taka fajna, bardzo duża, rozległa łąka. Właśnie na samym środku jeziora. I zrobię sobie myślę z dwa, może trzy dryfy. Bardzo dokładnie ją obrzucam i miejmy nadzieję, że może jeszcze jakaś fajna rybka siądzie. Siedzi. Siedzi ryba. Siedzi. Druga rybka dzisiaj. Pięknie. Fajnie uderzył. Nieduży, ale zawsze coś.
Na Great Fisha wziął. Taki maluch, ale zawsze jest. Taki maluch, niech ucieka. Poszedł. No niestety tamten Rocky stracił ogonek, dlatego teraz takie inne malowanie, taki fajny właśnie róż. Jeszcze chciałem wam pokazać, jak to naprawdę fajnie chodzi. Zobaczcie tylko na tą piękną pracę. Jestem pewien, że zaraz będzie na to jakieś branie. No było delikatne branko, ale jakiś bardzo mały szczupak, bo zostawił bardzo małe ząbki. Może powtórzy. Teraz się zasiedziałem trochę w jednym miejscu. Właśnie stoję sobie na kotwicy. Ale teraz chyba właśnie wracamy do taktyki takiej, że płynę sobie na sam początek tej dużej łąki. Robię sobie dryf i właśnie dokładnie obrzucam sobie tę łąkę. Jak widać, to dało efekt, także trzeba to powtarzać, póki nie siądzie jakaś fajna ryba. Siedzi, siedzi ryba. Siedzi. I jest ładna. Jest piękna ryba. Znowu. Jest piękna ryba. O kurde. O kurde. Co to jest? O kurde. Nie wiem, czy to nie będzie jakaś rzeczuwa. Ale jest. Ale jedzie. Nie chcę jeszcze zrzucać kotwicy. Jest kolejna. siedem pięć myślę. Albo osiemdziesiąt nawet. Ja. Co się dzieje? To jest dzień konia. To jest niemożliwe. Dzień konia. Chodź tu, rybko, chodź tu. Jest. Nie no, nie wierzę. Słuchajcie, dzień konia. Dzień życia na rybach. Dobra, szybko kotwica. Szybko kotwa. Co się dzieje? Moja taktyka działa. Nie wierzę w to, po prostu w to nie wierzę. Dzień konia, normalnie dzień konia. U nikogo nic się nie dzieje. Dosłownie nic, na dziesięć pontonów już niektórzy nawet pospływali. A u mnie już druga ryba taka pod osiemdziesiąt centymetrów, tamta miała osiemdziesiąt dwa i pół i teraz kolejna. Co się dzisiaj dzieje? Ale walczy, jaka ona jest silna. Fajnie mi, naprawdę bardzo fajnie mi pochodziła. Normalnie jak jakaś metrówa mi chodziła.
O ja, ale ja się wkurzył. Ewidentnie się wkurzył. Słuchajcie, a najlepsze w tym wszystkim jest to, że akurat dzisiaj przed łowieniem mówiłem, że jest szansa na dzień konia, na dzień życia na rybach. Naprawdę ta pogoda przez ostatni tydzień, normalnie trzydzieści stopni, cały czas lampa i teraz nagle taki bardzo fajny, pochmurny dzień. No pogoda na szczupaka idealna, ale najlepsze jest to, że nikt nic nie łowi oprócz mnie. Już druga ryba taka w okolicach osiemdziesięciu, no coś pięknego. Ale jest piękna, kurde. Jest przepiękna. Mi się wydaje, że też ma ponad osiemdziesiąt. Trochę za mało powiedziałem te siedem pięć. Ale jest piękna. A całe szczęście, że wziąłem dzisiaj duży podbierak, bo się zastanawiałem, czy brać mały, czy duży. I całe szczęście wziąłem ten duży. Jest w takiej kondycji, taka żywa. O, ale w ogóle ta się zapięła za ten ogromny hak wielki, bo ten spinnerbait ma dwa haczyki. Jeden właśnie taki ogólny, a druga taka jakby do zbrojka. I zawsze na tą dozbrojkę się zacinały ryby, a teraz właśnie zapiął się na ten główny hak. Nie szalej, nie szalej, tak, ale ten to, z tym to będzie ciężko naprawdę cokolwiek zrobić, bo jest taki żywy. I kolejny, kolejny szczupak, który chce mnie ochlapać. I chce nawet chyba wyskoczyć z podbieraka. Nie wierzę w to. W niesamowitej kondycji jest naprawdę. Zaraz mierzenie, fotka i wypuszczamy, bo dzisiaj jest normalnie dzień konia. Co tutaj się dzisiaj dzieje? No nie do wiary. Kolejna ryba w okolicach osiemdziesięciu. Nie wiem, co się wydarzy potem, ale naprawdę mam jeszcze cały dzień łowienia. Jest godzina dziesiąta dwadzieścia siedem, <laughs> czyli łowię ja dopiero jakieś trzy, trzy i pół godziny. No niesamowite. Dobra, kolejny raz mierzenie. No niestety jest to najmniej chyba przyjemna część właśnie na tym malutkim pontoniku, bo jest to naprawdę ciężkie i niewygodne. Ale kurde, dla takich ryb czego się nie robi. Dobra, miarkę ustawiłem. Czas go zmierzyć. Jest naprawdę przepiękny, jaki grubasek. Wydaje mi się, że jest odrobinę mniejszy od tamtego. O, ale jest naprawdę piękny. Żywy. Dobra, od zera. Zero. No nie wierzę. Chyba ten sam rocznik. Tam się jeszcze kolejny obok mnie rzucił. Ten ma centymetrów osiemdziesiąt jeden. osiemdziesiąt jeden, czyli o półtorej centymetra mniejszy. Tam jest zero. Cyk, cyk, cyk. osiemdziesiąt jeden centymetrów. Piękna rybka. Wydaje mi się, że z tego samego rocznika.
O półtorej centymetra mniejsza od poprzednika. I naprawdę piękne, grube ryby w niesamowitej kondycji. Dzikie ryby. Także słuchajcie, trafiłem. Dzień konia, mimo że totalnie nic się nie dzieje na innych łodziach, to u mnie już druga ryba powyżej osiemdziesięciu centymetrów. Tym razem osiemdziesiąt jeden centymetrów, naprawdę przepiękna rybka. Zaraz ją wam pokazuję. Wydaje mi się, że to jest ten sam rocznik w ogóle, bo tamta była o półtorej centymetra większa, ale już ją wam pokazuję. Bardzo, bardzo ruchliwy, zdecydowanie jego poprzednik był bardziej opanowany. Zobaczcie, nie mam tutaj miejsca na tym pontoniku, żeby go wam pięknie pokazać, ale naprawdę, dzień konia dzisiaj, piękna kolejna ryba, tym razem osiemdziesiąt jeden centymetrów. W to, w jakiej one są kondycji, jakie kolorowe. Naprawdę coś pięknego. Naprawdę, kolejna piękna rybka, nie ma co jej długo męczyć, jest w doskonałej kondycji. Kolejny raz, niesamowicie gruba, piękny, bialutki brzuszek. Grube, grube, grube karczycho. Także co, wpuszczamy szybko do podbieraka, żeby chwilę odpoczęła i zaraz ją wypuszczamy. Nie ma co przedłużać, rybka też właśnie tak samo piękna jak i poprzednik. Właśnie sobie odpoczęła w podbieraku, zaraz ją wypuszczamy. Pogoda jest naprawdę wymarzona. Mimo tego, że u nikogo nic się nie dzieje, to u mnie już druga osiemdziesiątka z plusem. Także ja nie przedłużam i zobaczcie, jak majestatycznie ta ryba odejdzie do wody. Słuchajcie, niesamowity dzień, niesamowita przygoda. Dosłownie jest dopiero jedenasta godzina, a już tyle się wydarzyło. Jest to mój najlepszy dzień na tym jeziorze, dwie osiemdziesiątki już padły. No kurde, no nie wiem, nie wiem, naprawdę ja już mogę wracać teraz do domu, a mam jeszcze dziewięć godzin łowienia. Co prawda do tego jeszcze okonie, ale o tym wam opowiem trochę później. No ale cóż, teraz właśnie jestem zakotwiczony po tym szczupaku. Odkotwiczam się i kontynuuję dryf i myślę, że takie dwa, trzy dryfy na pewno zrobię. Jeżeli bez kontaktu, to pokombinujemy coś potem, ale na razie trzymamy się tego schematu. Minęło myślę jakieś półtorej godziny od tego ostatniego pięknego szczupaka i teraz w końcu przyszedł czas na odpoczynek. Jestem już naprawdę bardzo głodny, także czas sobie coś zjeść, chwilę odpocząć, także zabieram was na brzeg.
Także ja już sobie pojadłem, odpocząłem sobie i teraz wypływam za okoniem, ale wy to zobaczycie już w następnym odcinku, a my widzimy się już wieczorkiem, bo teraz właśnie sobie połapię okoni, a na szczupaki nastawię się znowu wieczorem. Dla was to będzie chwila, moment, a dla mnie jakieś trzy cztery godziny dobrej zabawy z okoniami. No i jak widzicie, magicznie jest wieczór, ja fajnie połowiłem okoni. Były również przyłowy małych szczupaczków, ale ostatnio właśnie fajnie się zaczęły rzucać. Przyszedł taki fajny północny wiatr i od razu to aktywowało. Do tego wyszło trochę słoneczka. Ja może na początku zacznę sobie od jakiejś fajnej gumy, na przykład tego Rockiego od Great Fisha. No i cóż, dzień konia jest już zaliczony, no ale ja mam jeszcze, myślę, jakieś dwie, dwie i pół godziny łowienia. Może jeszcze się wszystko wydarzyć, także oglądajcie do końca. Kurde! Co jest grane? Twitchowałem sobie norm... Nie wiem, czy wy to widzieliście, bo ja mam okulary pola- polaryzacyjne, ale twitchowałem sobie dosłownie pod samym pontonem i kurde, akurat wtedy zawalił, czyli od razu jakby miał taki dopał, że wiedział, żeby w niego uderzyć. Czyli wiem po prostu już, co trzeba robić. Trzeba tak jakby twitchować tą gumą. Wydaje mi się, że na sto procent było widać branie na szczytówce. Teraz to właśnie pewnie widzicie. Ale ja normalnie widziałem, jak ten szczupak zawalił w tą gumę. Dobrze się zapowiada ten wieczór. Oj, dobrze. Siedzi. Czy nie? Co jest grane? To było stuprocentowe branie. Drugi raz w tym samym miejscu. Chyba że jest tam po prostu jakiś zaczep. No ale aż mi się nie chce wierzyć. No dobra, także to by było już na tyle z dzisiejszego odcinka. Było naprawdę niesamowicie. Zdecydowanie to był mój najlepszy dzień na szczupakach na tym jeziorze, zdecydowanie tak. Jest to pierwszy mój wypad na szczupaki na to jezioro w tym roku, a już mamy dzień konia, także coś naprawdę przepięknego. Dwie osiemdziesiątki wpadły, kilka tam mniejszych kruciaków. W sumie na cały dzień wydaje mi się, że przewinęło się około dwudziestu łodzi. Tam jakieś pięćdziesiąt takie myślę, że padły, no ale kurde, dwie osiemdziesiątki, no to zupełnie inna bajka. Także tak jak mówiłem wcześniej, warto szukać właśnie takich pochmurnych, zimnych dni, tym bardziej po tym, jak była właśnie lampa. Przez cały tydzień było strasznie gorąco, trzydzieści stopni, szczupaki w ogóle nie brały. No i jak widać dzisiaj też nie było jakoś bardzo kolorowo, no ale mi się akurat udało, odpaliły się tam na moment, ja akurat to wyczaiłem i udało mi się zrobić piękne ryby. Także jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to zostawcie suba, łapkę w górę oraz jakiś fajny komentarz, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano!